Witam Cię, Kasiu. E, Kasia, psycholog, psycholog transportu. Mm, Jak Ty byś siebie przedstawiła?
Dokładnie tak właśnie się przedstawiam naszym klientom. Zawsze mówię o tym, że jestem psychologiem z wykształcenia, psychologiem transportu i jestem tą osobą, która będzie ich przygotowywała już do końca, aż do samego mm, badania M P U.
Czyli jesteś ich opiekunem.
Trochę tak, tak.
W takim razie powiedz nam proszę, jak odbywają się spotkania z Tobą u nas?
Mm, wszystkie spotkania ze mną odbywają się online. Ja pracuję na, em, Google Meet, em, i ja zawsze przed spotkaniem wysyłam po prostu klientom maila z linkiem do spotkania. Em, bardzo jest to prosty system, nie trzeba nic zrobić, wystarczy kliknąć w ten link i otwiera się wideokonferencja. Chyba że ktoś łączy się z telefonu, no to wtedy w aplikacji należy wpisać, e, ostatnie, e, literki z tego kodu, ale to jest również bardzo proste i nie ma najmniejszego problemu. A poza tym, tak jak wspominałam, wszystkie, wszystkie spotkania odbywają się online.
Więc idealna forma, tak naprawdę bez tutaj, bez wymówek, że nie da się, że, że ktoś jest niemobilny.
Dokładnie tak, można się łączyć z każdego miejsca. Dokładnie tak.
Wystarczy chcieć. Okej, Kasiu, w takim razie e, powiedzmy o tych konkretach. E, Co jest celem przygotowań do badania M P U?
Mm, celem przygotowania do badania M P U jest tak naprawdę, mm, trochę towarzyszenie klientowi, pokazanie mu, jak to badanie wygląda i pokazanie mu, mm, jakby na zasadzie tego, czym, czy to jest celem M P U, czyli popatrzymy na to, jak wygląda w ogóle ten wywiad psychologiczny na badaniu M P U, jaka jest jego struktura, co ten psycholog chce osiągnąć i teraz to jest też celem tego przygotowania, żeby pokazać klientowi, mm, o co chodzi w całym badaniu, w całym wywiadzie psychologicznym na M P U i, y, przez ten proces my tego klienta przeprowadzamy i pomagamy mu, żeby to zrozumiał, pomagamy mu się przygotować do tego, em, do tego badania, do tego wywiadu psychologicznego. Więc to wszystko, co jest celem M P U, to to jest też celem tego naszego przygotowania.
Rozumiem, czyli to się po prostu zazębia. Mm, W momencie, kiedy to się nam mm, pokryje, e, to wtedy to wszystko ma sens i ten cel, można powiedzieć, że został osiągnięty.
Dokładnie tak.
W takim razie, jak wyglądają te pierwsze kroki, Kasiu?
Jeżeli dany kierowca decyduje się na przygotowanie, to wtedy, mm, trafia do mnie.
I nasze pierwsze kroki to jest tutaj tak naprawdę spotkanie takie wprowadzająco-zapoznawcze, bo my się musimy poznać. Ja bardzo indywidualnie podchodzę do każdego kierowcy, do każdego klienta, bo każdy ma tak naprawdę inną sytuację, nawet jeżeli te wykroczenia są takie same, czyli na przykład jeżeli ktoś, nie wiem, stracił uprawnienia na przykład za alkohol, to tak naprawdę sytuacje są bardzo różne i, i te powody tych wykroczeń są bardzo różne, więc musimy bardzo, bardzo indywidualnie podejść do każdego. Dlatego pierwszym naszym krokiem jest to, żeby się poznać nawzajem, żebym ja mogła poznać tego klienta, zobaczyć, w jakiej jest sytuacji, co się tak naprawdę stało, dlaczego on do tego M P U musi podejść. E, tak samo, żeby on mógł mnie poznać też troszeczkę, tak zobaczyć, jak ja pracuję, e, na czym pracuję, jak te nasze spotkania będą wyglądały. A potem mamy takie delikatne wprowadzenie, czyli rozmawiamy sobie generalnie o M P U, o tym, co wiemy, jak to badanie wygląda, jakie są obawy, jakie są oczekiwania, e, jak się przygotować do tego M P U, co warto robić, em, co jest celem M P U, co tak naprawdę ten psycholog na M P U, na wywiadzie M P U, czego on w ogóle oczekuje, w jakim kierunku będzie ten wywiad zmierzał, żeby ten, e, dany kierowca, dany klient był jak najlepiej przygotowany, nie tylko na zasadzie takiej merytorycznej, ale żeby też miał taką wiedzę ogólną o tym M P U, em, jak w ogóle to badanie wygląda, tak? Więc, więc, e, o, to są takie pierwsze kroki naszego przygotowania.
Mhm. Okej, czyli tutaj zrozumiałam, że tak naprawdę najpierw sprawdzasz, kto do nas przychodzi, e, i czy dana osoba jest gotowa, czy jest w gotowości i na jakim poziomie zaawansowania jest tak naprawdę.
Mm, to też, to też poniekąd. E, natomiast tak jak mówiłam, no bardzo indywidualnie. Tutaj zależy od, od sytuacji i bardzo mi zależy na tym, żeby poznać konkretną sytuację klienta, więc to jest taki mój, e, cel na pierwszym spotkaniu, tak żeby on mi trochę opowiedział, dlaczego on w ogóle do tego M P U musi, e, musi podchodzić.
Mhm. Rozumiem, czyli to aktywne słuchanie przede wszystkim, żeby tutaj indywidualnie móc daną osobę później po prostu poprowadzić. Cel mamy e, założony, on jest ogólny, ale jest zawsze kształtowany później pod, e, pod daną osobę, tak naprawdę dopracowywany, tak z, z tego co zrozumiałam. W porządku.
Dokładnie tak.
Em, a co z tremą? Co z tremą i z trudnymi pytaniami? Dlatego, że to przygotowanie, e, do badania M P U, przynajmniej tutaj właśnie u nas, my sobie to tak, e, wyobraziłyśmy, że będzie, tak jak już wspomniałaś, e, mocno indywidualne, ale również, żeby było mm, jakościowe dla naszego klienta, czyli traktujemy to trochę jak taki pretekst, jak już tutaj jesteś, to zróbmy coś fajnego. E, I tak s-, często, mm, albo może nie do końca często, ale można wyczuć, że są osoby, które mają tą, e, tremę, bo te trudne pytania, one gdzieś tam towarzyszą naszym klientom od samego początku, zaraz po zdarzeniu. Tam jest mnóstwo trudnych pytań, em, począwszy od tego, Jakie konsekwencje, kiedy przyjdą jakieś dokumenty, jak ja mam to wszystko zorganizować, ale później wkraczamy my i my wkraczamy z innymi trudnymi pytaniami. I tutaj właśnie stykamy się, mamy do czynienia pierwszy raz z tą tremą klienta. Co robimy wtedy? Co robisz, Kasiu?
Mhm. Em, no to zależy. Jeżeli, e, jeżeli jest taka sytuacja, że faktycznie ten klient ma tremę przed spotkaniami ze mną, no to, e, ja tak naprawdę gwarantuję, że już na drugim spotkaniu tej tremy nie ma, bo <laughs> ja naprawdę jestem bardzo miłą, e, osobą i staram się zawsze w ten sposób prowadzić, e, prowadzić to pierwsze spotkanie, żeby mm, te osoby mnie jak najlepiej poznały i żeby też wiedziały, że nie mają się czego obawiać, e, bo tak naprawdę, e, no to ja tutaj nie jestem po to, żeby kogokolwiek oceniać, czy jakiekolwiek sytuacje oceniać, jestem po to, żeby pomóc temu kierowcy jak najlepiej się przygotować do badania.
Mhm.
Mm, I to jest moim takim największym celem. E, natomiast jeżeli chodzi o tę, o taką tremę, mm, związaną z samym badaniem M P U, bo to też trzeba o-, rozróżnić, to tutaj jak najbardziej w całym, mm, przygotowaniu, w całym takim planie przygotowania jest przewidziana pewna część spotkań, które też dotyczą, mm, takiej tremy, takiego stresu przed badaniem i tutaj uczymy jak najbardziej radzić sobie z tym, uczymy strategii radzenia sobie ze stresem. I tutaj ja osobiście też bardzo indywidualnie podchodzę do klientów, bo są tacy klienci, którzy już na samym początku zgłaszają, że oni mają ogromną tremę, że oni naprawdę nawet nie tym się stresują, co powiedzą, tylko tym, żeby w ogóle mogli coś powiedzieć, bo oni się bardzo stresują tym badaniem.
Mhm.
Więc tutaj faktycznie zatrzy-, zaczynamy już takie, mm, wprowadzanie strategii radzenia sobie ze stresem bardzo wcześnie. Już jak przejdziemy przez taką pierwszą, wstępną część, e, naszego przygotowania, mamy takie podstawy, taką bazę merytoryczną, to ja już powoli zaczynam wprowadzać tutaj takie różne ćwiczenia, e, różne strategie radzenia sobie ze stresem. Natomiast jeżeli jest taki klient, który woli się bardziej przygotować merytorycznie, on mówi, że nie ma w ogóle z tym problemu, on sobie super radzi ze stresem i, i nie uważa tego jako jakiś taki ważny punkt w przygotowaniu, no to wtedy gdzieś na tych ostatnich spotkaniach wspominamy faktycznie, ćwiczymy sobie te strategie radzenia ze stresem, ale jakoś bardziej się na nich nie skupiamy, wtedy się skupiamy indywidualnie na jakichś innych problemach, które, e, tutaj jeszcze klient chce dopracować.
Mhm, okej, czyli tak jak my tutaj em, zawsze sobie to też w naszym zespole robimy taką rodzinną atmosferę, można tak powiedzieć, e, która no nie zawsze, tak jak wspomniałaś, e, wystarczy, dlatego że mimo wszystko tutaj na samym końcu jest ta konfrontacja bezpośrednio z badaniem M P U i tutaj po raz kolejny podkreśliłaś to indywidualne podejście, czyli jeżeli dana osoba jest gotowa i, i nie ma aż takiego problemu ze stresem, e, to wtedy koncentrujecie się na merytorycznej, e, tutaj części przygotowania.
Tak. Mhm.
Natomiast jeżeli dana osoba ma gdzieś tam więcej tej tremy, tego wewnętrznego stresu, to już w tak zwanym międzyczasie staracie się po prostu um, razem to przepracować, więc, więc po raz kolejny właśnie to indywidualne podejście do, do kierowcy.
Pracować. Mhm.
A ile to trwa, Kasiu? Bo jak do nas dzwonią klienci, którzy, z którymi ja, jak wspomniałaś na samym początku, rozmawiam, no to mówią: Pani Katarzyno, a ile to będzie trwało? A ja potrzebuję to szybko i tak dalej. Ile to trwa? <laughs> Powiedz proszę, Kasiu, naszym odbiorcom.
No tutaj odpowiedzią tak.
<laughs> Dlaczego zawsze ja muszę mówić? <laughs>
Odpowiedzią, odpowiedzią kolejną jest to zależy. I um, tak samo to jest bardzo indywidualne, bo to zależy od danej sytuacji, danego kierowcy, danego klienta. Um, Jeżeli na przykład dochodzi um, do tego abstynencji, czyli dany kierowca musi się poddać abstynencji, no to wtedy staramy się, musimy najpierw zobaczyć, ile tej abstynencji ma być i staramy się rozłożyć to przygotowanie na taki czas, ile jest też abstynencja, żeby się skończyła abstynencja, skończyło przygotowanie, żeby całość tutaj ładnie się spójnie zamkła i żeby był przygotowany do badania M P U, żeby to też nie było jakoś bardzo odległe. Natomiast są też takie sytuacje, gdzie tej abstynencji jest na przykład krócej, albo na przykład ktoś się zgłasza do nas i już sam zaczął abstynencję. Gdzieś już powiedzmy pół roku tej abstynencji minęło, zostało mu pół roku, a chce mieć na przykład powiedzmy dwanaście spotkań, no to wtedy też staramy się tak zrobić, żeby po prostu tutaj skończyło się to przygotowanie razem z abstynencją. Są też sytuacje, kiedy tej abstynencji nie potrzeba, bo na przykład dany kierowca stracił uprawnienia za tak zwane punkty, tak, czyli za wielokrotne wykroczenia, no to wtedy tutaj też bardzo indywidualnie od y, sytuacji tego klienta dopasowujemy to przygotowanie. Ja na przykład ostatnio miałam też takiego klienta, który tak naprawdę w dwa miesiące był gotowy do badania M P U, więc tutaj naprawdę, naprawdę bardzo indywidualnie już razem z klientem.
Czy ty mówisz o tym panu, Kasiu, który zdał badanie M P U? Czy się mylę?
E, Ten pan jeszcze nie był, natomiast pan, który zdał badanie M P U, też bardzo szybko skończył przygotowanie, chyba trzy miesiące też, na trzy miesiące było rozłożone.
Mhm.
Także tak.
Czyli po raz kolejny odpowiedź brzmi indywidualnie, w zależności od tego, jaka jest sytuacja klienta, w jakim punkcie jest klient, indywidualne przygotowanie, indywidualny czas przygotowania, bo to też jest, to trzeba głośno powiedzieć.
Indywidualnie, bardzo. Dokładnie tak. I czego potrzebuje.
Um, prawda jest taka, że później ten psycholog na badaniu M P U powinien zapytać, zapyta, um, ile trwało przygotowanie. I tutaj trzeba podać ten optymalny czas przygotowania, który musi być wcześniej zaplanowany tak, żeby to faktycznie miało, powiem tak mocno po polsku, ręce i nogi.
Dokładnie tak.
Mhm. Wchodzimy w jeszcze jedno pytanie, Kasiu. Takie pytanie, które teoretycznie mogłoby być oczywiste, Natomiast w dzisiejszych czasach też nigdy nic nie wiadomo z racji tego, że mamy tutaj do czynienia z różnego rodzaju technologią i też nie spotykamy się osobiście z tymi osobami. Jeżeli nie trzeba, nie, mamy tutaj komfort, że robimy to wszystko w formie online, to jest bardzo wygodne.
Mhm.
Natomiast co z tą poufnością? Czy to wszystko jest poufne? Od razu powiem, dlaczego to pytam. Mamy czasami takich klientów, którzy mówią mi podczas rozmowy: Pani Katarzyno, nikt nie wie. Moja żona nie wie, nasza rodzina nie wie, jak już na przykład jest tylko żona wtajemniczona w daną sytuację. Co z tą poufnością, Kasiu?
Mm. No jak najbardziej. Wszystko, wszystko, absolutnie wszystko, co dzieje się w czasie przygotowania, jest poufne. Nie ma w ogóle prawa wyjść poza naszą firmę. E, spotkania nie są nagrywane w żaden sposób, one się odbywają tak jak my tutaj się teraz spotykamy na żywo, e, spotykamy się tylko ja z klientem, więc nikt absolutnie poza klientem nie musi o tym wiedzieć. Em, Też to, o czym my rozmawiamy, no to jak najbardziej jest objęte też poufnością. E, Ja osobiście jestem psychologiem, więc to też jest kolejne takie zapewnienie, bo mnie obowiązuje tajemnica zawodowa, więc to też nie ma prawa w ogóle wyjść poza naszą dwójkę, poza nasze spotkanie. E, Natomiast to, jakie wnioski klient wyciągnie, e, z naszych spotkań i co potem będzie chciał powiedzieć już psychologowi na samym końcu, na badaniu M P U, no to też już zależy od klienta, bo już sam klient pójdzie na to badanie, tak? Więc to on decyduje, co potem, jakie wnioski wyciągnie z naszych spotkań i co w ostateczności powie na samym badaniu. Natomiast to, co, mm, to, co mówi mi, to, co się dzieje na naszych spotkaniach, jest naj-, jak najbardziej w stu procentach zostaje na naszych spotkaniach i, i tutaj między nami.
Mhm. Czyli to, na czym pracujecie, ta podstawa, to, to czym się wymieniacie, żeby zbudować później tą końcową, końcową mowę, tak to pozwolę sobie nazwać, na badaniu M P U.
Mhm.
Ona też nie bierze się znikąd. To, co później przedstawia kierowca na badaniu M P U, my przynajmniej wychodzimy właśnie tutaj z takiego założenia. Myślę, że to potwierdzisz, że nie wymyślamy faktów, czyli klient mówi zawsze to, w jaki sposób to wszystko um, przebiegało faktycznie, natomiast jest to poparte mocnymi, mocnymi dowodami i, i tym dowodem zmiany, argumentami, które rokują pozytywnie na, na przyszłość, żeby ta opinia badania M P U później, jak sama stwierdziłaś, o której decyduje psycholog już podczas badania M P U, była pozytywna dla naszego klienta.
Nie. Przebiegało.
Bardzo fajnie to, Kasiu, e, podsumowałaś, czyli tak naprawdę od samego początku, biorąc tutaj pod, mm, pod uwagę ten pierwszy kontakt, tą pierwszą konfrontację, gdzie się poznajecie razem, później przechodzicie, jak już macie zdefiniowane te pierwsze kroki, przechodzicie przez ten cały proces i na samym końcu gotowy, gotowy kierowca poddający się badaniu M P U. To jest ta taka droga, o której wspomniałaś na samym początku, ale coś, co mi się najbardziej spodobało z naszej rozmowy, to jest to, że na samym początku mówicie o tym już, co będzie na samym końcu czekać klienta, czyli ten klient powinien po prostu wiedzieć albo zadawać pytania, cały czas mieć tutaj wgląd, co czeka go na samym końcu podczas tej drogi, prawda?
Tak, zdecydowanie tak. E, To jest właśnie cel tego pierwszego spotkania, żeby też pokazać temu klientowi, jak będziemy pracować, co będziemy robić, jak będą wyglądały te nasze spotkania, żeby to nie było tak, że on przychodzi na spotkanie i pojawia się jakaś, jakiś lęk, jakaś obawa, jakaś trema, tak jak wspominałaś wcześniej, tylko żeby to było wszystko jasne i też logiczne dla tego klienta. Dlaczego my to robimy? Po co my na przykład przyglądamy się jakimś wydarzeniom przed wykroczeniem? Po co my się zastanawiamy nad zmianami? Po co my w ogóle to wszystko robimy? Żeby to było dla klienta jasne i żeby on też wiedział, po co on pracuje w ogóle na tym przygotowaniu, po, po co to wszystko jest i dlaczego, tak? Jaki to ma cel i jaki to ma sens w ogóle i jak mu to pomoże zdać to badanie M P U.
No właśnie, bo tak jak mówiłaś, to um, tak sobie wyobraziłam, okej, te um, szybsze e, przygotowania, takie jak punkty karne, albo ktoś, kto nie musi robić abstynencji, to okej, tam jest miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące. Natomiast jeżeli ktoś ma przed sobą proces sześcio-, dwunasto- czy piętnastomiesięczny, no to można się gdzieś tam po drodze zagubić albo pogubić. E, Gdzieś, e, gdzieś jeżeli nie zostanie się, um, nie, nie chcę używać tutaj słowa poprowadzonym, ale jeżeli nie ma się takiej osoby, która może w danym momencie udzielić, e, udzielić odpowiedzi, no można się gdzieś po prostu zagubić. Chociaż nawet jak to mówiłam, pomyślałam sobie, nawet jakbym miała taki miesiąc albo dwa miesiące takiego przygotowania, e, no to tam jest też bardzo ważne, żeby było wszystko pod kontrolą, żeby działo się to w odpowiedniej kolejności i cały czas, tak jak podkreśliłaś, było to zrozumiałe dla klienta, żeby on wiedział, w którym punkcie teraz jestem, jaki jest kolejny krok, bo tylko i wyłącznie wtedy może być ten spokój wprowadzony w tym całym, no jakby nie było, przynajmniej tutaj z mojej perspektywy, chaosie, stresie, bo to jest jakby nie było jakiś tam dość ważny punkt do odhaczenia, jeżeli ktoś już się zdecydował um, podejść do badania M P U, podejść do przygotowania, prawda? To jest um, To jest ważna, ważna rzecz, która, może nie rzecz, użyłam złego słowa, to jest taki ważny okres w życiu, który do czego byś porównała, Kasiu? Mogłabyś to porównać do czegoś? Bo przynajmniej ja, jak widzę tak z mojej, z mojej perspektywy, czasami przygotowania naszych klientów, no to to jest jakby nie było taki ważny dział w życiu. Czyli my mamy czasami okres studiów, okres wyjazdu za granicę, okres e, ciąży. To są takie okresy ważne w życiu, takie, takie wydarzenia, które się dzieją.
Mhm.
I samo w ogóle to przygotowanie i to zdanie badania M P U jest pewnym, e, pewnym w życiu okresem. Nie?
Okresem. Mhm. Mhm. Mi się trochę tak zawsze kojarzy to przygotowanie do M P U, tak trochę jak um, uczenie się jazdy, prowadzenia samochodem przed tym egzaminem. To też zawsze trwało, tam była i określona ilość godzin, tak jak u nas, też człowiek zawsze się denerwował, musiał się jakoś przygotować i potem kończyło się egzaminem.
Mhm.
I tutaj bardzo podobnie, tak? Też na początku przechodzimy przez różne etapy, coraz dalej, coraz dalej idziemy, uczymy się coraz więcej tak naprawdę o sobie, o swoich motywach, o swoich e, jakichś tam powodach zachowań e, i dochodzimy do momentu, w którym trzeba zdać ten egzamin, nazwijmy to, tak? Czyli trzeba podejść do badania M P U, no i zobaczyć, czy, czy ta nauka po prostu przyniosła jakiś sukces, jakieś korzyści.
Mhm. Mhm. Super to nazwałaś, Kasiu, i to wydaje mi się, że jest bardzo trafne, dlatego że wielu kierowców, wielu naszych klientów właśnie w ten sposób to nazywa egzamin i kurs.
Mhm.
Ja się właśnie często zastanawiałam, jaki egzamin, jaki kurs, skoro my tutaj mamy do czynienia z badaniem, badaniem, a nie egzaminem, ale bardzo wielu, wielu naszych odbiorców interpretuje to właśnie jako, jako egzamin.
Tak, zgadza się. W ten sposób to widzi. Mhm.
Super, Kasiu. Ja bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wywiad. Myślę, że nasi widzowie mogli Cię tutaj lepiej poznać. My się już bardzo dobrze znamy, natomiast tutaj cel był taki, żeby właśnie to nasz odbiorca dowiedział się trochę więcej, aniżeli z artykułów, które umieszczamy, gdzieś tam jakichś krótszych filmików albo właśnie mm, takich wystąpień, które nie do końca są w stanie przedstawić to, kim jesteśmy. Także bardzo Ci dziękuję, Kasiu, za nasze dzisiejsze spotkanie.
Też bardzo dziękuję.
<laughs>
Bardzo dziękuję.